Hejka kochani, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Moje wakacje. Właśnie się obudziłam. Zaniosła się ogarnąć i się prawdopodobnie i się zobaczymy, jak się po krótkim cięciu, czyli już będę um, ogarnięta. I jak coś tutaj będę innego robiła, nie wiem, może będę nagrywała, montowała, ale przemontowałam, pokażę trochę jak montuję, albo no po prostu się zobaczymy, jak coś innego będę robić.
No okej, się ogarnęłam, zjadłam śniadanie, jeszcze wypiję moje um, lekarstwa, schłodzi mi się okład i będę robiła sobie okład na um, nogę. No i teraz biorę się za montowanie i tak myślę, jeszcze ponagrywam dla Was, więc się widzimy um, po krótkim cięciu.
No dobrze, już leżę w łóżku, więc tak, dzisiaj, prawdę mówiąc, zrobiłam sobie maraton nagrywania, który niedawno skończyłam. Trochę sobie coś popisałam, ym, zmówiłam pacierz oraz się pomodliłam w pełnej intencji, ym, o któ- którą tą intencję zaczęłam się modlić od, można powiedzieć, Wigilii. Ym, zaczęłam się modlić w pełnej intencji i do tej pory się modlę i wierzę w to i mam nadzieję, że zostanie wysłuchana, zostaną wysłuchane moje modlitwy i się wypełni ta intencja. Więc ja już będę kończyła ten odcinek, bo idę spać. I tak jak zwykle widzimy się kolejnego dnia, czyli w kolejnym odcinku. Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Do zobaczenia. Cześć!